Możesz usiąść, Kejle. Nie będziemy więcej o tym rozmawiać. Tata nawet na mnie nie spojrzał. Po prostu wertował tę cholerną teczkę przed sobą, jakby zawierała coś ważniejszego niż jego własna córka. Mama stała przy oknie ze złożonymi rękami, kiwając głową na każde jego zimne słowo. Pociły mi się dłonie, ale nie ruszyłam się z miejsca. Tato, powiedziałam. Głos mi się załamał. Jestem twoją córką. Babcia wychowała mnie jak własną. Dawała mi to do zrozumienia co roku w moje urodziny, w każdym liście, w każdej rozmowie. W końcu podniósł wzrok. Nie jesteś moją córką, powiedział spokojnie, jakby opowiadał mi o pogodzie na zewnątrz. Pozwoliliśmy ci tu zostać tylko dlatego, że mama nalegała. A potem dodała, cicho, ale na tyle, by przeszyć pokój niczym ostrze. Tylko krewni zasługują na rodzinną fortunę, Kejle. Wpatrywałam się w nie. Moja klatka piersiowa zacisnęła się, jakby ktoś owinął wokół niej drut kolczasty. Potem zapytałam o jedyną rzecz, o jaką mogłam. Mój głos był spokojniejszy niż się spodziewałam. Czy pojutrze nadal będziecie czuć się tak samo? Nawet się nie zawahali. Tata wzruszył ramionami. Tak. Nic tego nie zmieni. Mama nawet nie mrugnęła. Nie miał pojęcia, co go czeka. Bo jutro nie był zwykły dzień. Jutro było odczytanie testamentu babci. Przez ostatnie 5 lat skrywałem tajemnicę tak głęboko, tak starannie ukrytą za ciszą i pokorą. Nigdy nawet nie zadali sobie trudu, by zapytać, co tak naprawdę robię ze swoim życiem. Ten sekret miał zmienić wszystko. Pozwól, że na chwilę cię wesprę. Nie jakimś powolnym tłem czy łzawą historią, ale chwilą. Tylko jedną. 4 lata temu, gdy miałem 19 lat, stałem przed salą sądową po złożeniu zeznań przeciwko mężczyźnie, który próbował skrzywdzić babcię. Wszyscy w mojej rodzinie odmówili pójścia. Mówili, że to strata energii, a ona i tak nie pożyje zbyt długo. Usiadłem więc obok niej, trzymałem ją za rękę i słuchałem, jak szepcze coś, czego nikt inny nigdy nie słyszał. Ty będziesz tą, której zaufam. Kejle. Nie dlatego, że masz krew, ale dlatego, że masz serce. Nigdy o tym nie zapomniałam. W ciągu następnych kilku lat zbudowałam życie, którego nikt się nie spodziewał. Za dnia układałem pudła w księgarni, by opłacić czynsz. W nocy prowadziłem firmę konsultingową pod inną nazwą, cichą, bez twarzy, ale potężną. W wieku 23 lat miałem klientów od Europy po Singapur. W wieku 24 lat miałem wystarczająco dużo pieniędzy, by zrobić coś większego, coś, co udowodniłoby, że miłość, lojalność i uczciwość są warte więcej niż więzy krwi. Ale wracając do tamtego dnia, w którym wszystko się dla nich zawaliło. Mama i tata już zaczęli się cieszyć. Tylko upewnij się, że jutro ubierzesz się z szacunkiem, powiedziała mama przez ramię. Będą tam prawnicy. Prasa też może się pojawić. Po co? Zapytałem z półuśmiechem. Spodziewasz się królewskiej koronacji?
Zadrwiła. Odziedziczyliśmy 10 milionów dolarów, Kejle. To nie jest wyprzedaż garażowa. Chciało mi się śmiać. Nie dlatego, że to było zabawne, ale dlatego, że to było takie ślepe. Takie aroganckie. Tata mruknął coś pod nosem o prawdziwej rodzinie i dziedzictwie, a ja po prostu stałam jak posąg. Myśleli, że to ja zostaję w tyle. Ale jaka była prawda? Oni już przegrali. Tylko jeszcze o tym nie wiedzieli. Tej nocy siedziałem sam w swoim mieszkaniu. Małe, zimne, bez telewizora, z jedną lampą i tanią kanapą. Ale ten pokój widział każdą łzę, każdy plan. Każdej nocy budowałem swoje imperium. Otworzyłem zamkniętą szufladę w biurku i wyciągnąłem kopertę. Była pożółkła od czasu, ale w środku nieskazitelna. Pismo babci, eleganckie, ostre i niewątpliwie jej. Dała mi ją w szpitalu na kilka miesięcy przed śmiercią. Powiedziała, że jest tylko dla mnie i żebym go nie otwierał, dopóki testament nie zostanie odczytany. Wpatrywałem się w niego teraz jak w żywy granat. Ponieważ jutro ten list miał wybuchnąć im w twarz. A ja nie zamierzałem się wzdrygnąć. Odczytanie testamentu odbyło się w eleganckim, otoczonym kamiennymi ścianami biurze w centrum miasta. Miejsce, w którym cisza wydawała się droga. Mahoniowe biurka. Drzwi z matowego szkła. Recepcjonistka, która się nie uśmiechała. Wszedłem ubrany w ten sam czarny płaszcz, który założyłem na pogrzeb babci. Nic wyszukanego. Tylko prostota. Cicho. Tata nosił swojego Rolexa. Mama nosiła sztuczne perły, ale udawała, że są prawdziwe. A u szczytu stołu siedział pan Hammond, prawnik od nieruchomości. Wysoki. Surowy. Żadnych bzdur. Wszyscy inni już siedzieli. Wujek, ciotka, ich rozwydrzony syn, który kiedyś podpalił moją pracę domową i nazwał to żartem. Wszyscy patrzyli na mnie jak na kogoś, kto zakradł się na galę charytatywną. Kejle, powiedział wujek Martin z udawanym uśmiechem. Nie spodziewałam się ciebie tutaj zobaczyć. Odwzajemniłam uśmiech. Zabawne. Babcia mnie zaprosiła. Cisza. Pan Hammond odchrząknął. Przyszliśmy na uroczyste odczytanie testamentu Idy Flanfert, zaczął. Zanim zaczniemy, panu Kejlou. Twoja babcia poprosiła cię o przeczytanie listu, który zostawiła specjalnie dla ciebie. Na głos. W tym pokoju. Mój tata zamrugał. Jaki list? Ale ja już wyciągałam go z kieszeni płaszcza. Ręce mi drżały, ale głos był spokojny. Otworzyłam kopertę i przeczytałam. Moja najdroższa Kejle. Jeśli już patrzą na ciebie, jakbyś do nich nie należała, pozwól im na to. Ten pokój nie jest wypełniony rodziną. Jest wypełniony ludźmi, którzy przyszli po fortunę. Ale ty, moje dziecko, byłaś jedyną osobą, która siedziała przy mnie, gdy byłam załamana. Kiedy byłem słaby.
Kiedy nie mogłam oddychać. Nie nazwali cię krwią, ale ja nazwałem cię domem. Pokazałeś mi, jak wygląda miłość bez oczekiwań. A ja pokazuję ci, jak wygląda wiara. Spodziewali się fortuny. Nie dostaną jej. Ponieważ oddaję wszystko temu, który pokazał mi, co znaczy prawdziwe bogactwo. To wszystko jest twoje, Kyle. Biznes. Domy. Konta bankowe. Dziedzictwo. Wiem, że Ugo nie po to, by ich zranić, ale by uleczyć to, co postanowili zepsuć. Spraw, bym był dumny. Z całą moją miłością. Babciu. Cisza w tym pokoju wcale nie była ciszą. To był grzmot w przebraniu. Ojciec zacisnął dłonie. Szczęka mamy opadła. Wujek Martin zaśmiał się, po czym zdał sobie sprawę, że to nie był żart. A pan Hammond wyciągnął drugą teczkę z moim nazwiskiem wypisanym złotą czcionką. Ze skutkiem natychmiastowym, powiedział, skanując pokój. Kyle Lanford jest jedynym beneficjentem majątku Edith Lanford. Obejmuje on 3 nieruchomości w Aspen, Napa i Maine. Akcje o łącznej wartości nieco ponad 8 milionów dolarów. Wydawnictwo Lanford. Oraz resztę jej majątku, którego ostateczna wartość wynosi 12,7 miliona dolarów. Spojrzał na mojego ojca. Odpowiadając na twoje pytanie, tak. Zweryfikowała prawo Kaylee do dziedziczenia poprzez opiekę prawną i wyraźne instrukcje. Nie ma żadnych niejasności. Nie spojrzałem na nich. Po prostu wstałem, skinąłem grzecznie głową panu Hammondowi i odwróciłem się, by wyjść. Zanim jednak dotarłam do drzwi, zatrzymałam się, odwróciłam i powiedziałam cicho: miałeś rację, tato. Nie jestem twoją prawdziwą córką. Ale jestem prawdziwym dziedzictwem. Ty nie możesz tego zrobić. Głos taty załamał się za mną, gdy odwróciłam się, by odejść. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia, ale dlatego, że nie musiałam. Cisza między nami była głośniejsza niż jakakolwiek przemowa, którą mogłabym wygłosić. Ale wtedy to usłyszałam. Głos mamy, przenikliwy, kruchy od paniki. Wychowaliśmy cię. Nakarmiliśmy cię, ubraliśmy, daliśmy dach nad głową. Odwróciłam się, wciąż trzymając palce na chromowanej kłamce. Upewniliście się, że zawsze wiedziałam, że do was nie należę, odpowiedziałam cicho. A teraz w końcu spełniło się twoje życzenie. Wyszłam na korytarz kancelarii. Serce mi waliło, ale nie ze strachu. Z surrealistycznego ciężaru tego, co właśnie się wydarzyło. 12.
7 miliona. Wydawnictwo. 3 domy. Imperium obejmujące dekady. Nazwa zbudowana na odporności. Atrament i późne noce. To wszystko było moje. Ale nie chodziło o pieniądze. Nigdy nie chodziło. Chodziło o coś o wiele głębszego, o wiele starszego, o wiele bardziej osobistego. Chodziło o bycie uciszanym przez lata. Mówiono mi, że nie wystarczam. Że jestem drugi. Że mam szczęście, że w ogóle siedzę przy stole. Teraz jestem właścicielem całego cholernego stołu. Kiedy wyszedłem z budynku, zimne powietrze uderzyło mnie jak chrzest. Ostre. Prawdziwe. Elektryczne. Wyciągnąłem telefon i wykonałem jedno połączenie. Gabriel, już czas. Przerwa na drugim końcu. W takim razie chcesz przygotować dokumenty, wziąłem powolny oddech. Wyślij polecenie przeniesienia w związku ze zmianą zarządu. Ze skutkiem natychmiastowym. Chcę mieć pełną kontrolę wykonawczą. Gabriel, przygotuj komunikat prasowy. Tę zatytułowaną wnuczka wkracza, by zmienić dziedzictwo Lanford. Nie. Uśmiechnęłam się, obserwując swoje odbicie w szybie przejeżdżającego samochodu. Zatytułuj to. Dziwna dziedziczka przerywa milczenie i dziedziczy wszystko. Z powrotem w domu. Cóż, z powrotem w mieszkaniu, które widziało więcej zmagań niż sukcesów. Nawet nie usiadłam. Zaczęłam się pakować. Nie będę już potrzebować tej przestrzeni. Nie będę potrzebował pękniętego lustra w łazience. Ani migoczącej kuchenki. Ani nieszczelnego okna, które pozwalało zimie szeptać przez moje noce. To miejsce było kokonem. Teraz nadszedł czas na latanie. Mimo to nie mogłam powstrzymać się przed ostatnim spojrzeniem przed wyjściem. Podeszłam do ściany. Wisiało tam stare zdjęcie babci i mnie. Lekko przechylone. Krawędzie wytarte. Trzymała mnie za rękę. Miałem może 8 lat. Brakowało mi przedniego zęba. Promieniejąca jak słońce. Przycisnąłem palce do szyby. Dziękuję, wyszeptałem. Potem wyszedłem. Następne 48 godzin minęło jak burza. W momencie, gdy pojawiły się wiadomości, wszystko zapłonęło. Mój telefon nie przestawał dzwonić. Reporterzy. Członkowie zarządu. Odlegli krewni, którzy kiedyś śmiali się ze mnie podczas świątecznych kolacji, a teraz nagle chcieli nadrobić zaległości. Ale co najbardziej szokujące, tata pojawił się w moim nowym biurze. Bez zaproszenia.
Siedziałam na starym krześle babci. Teraz moim, kiedy moja asystentka zadzwoniła. Przyszedł jakiś mężczyzna. Mówi, że jest twoim ojcem. Nie wyjdzie, dopóki z tobą nie porozmawia. Powinienem był odmówić. Ale jakaś część mnie. Może ciekawość. Może pragnienie zamknięcia. Powiedziałam tak. Wszedł jak skorupa samego siebie. Bez arogancji. Żadnego Rolexa. Tylko pomięta koszula i twarz blada z niedowierzania. Ty to zrobiłeś. Nie usiadł. Stał jak człowiek, który zobaczył ducha. Nie, powiedziałem powoli. Ona to zrobiła. Po prostu uszanowałem jej życzenie. Próbował się roześmiać. Wyszedł zdławiony. Myślisz, że pieniądze czynią cię lepszym od nas? Wstałem. Obeszłam biurko dookoła. Stanąłem oko w oko z człowiekiem, który kiedyś powiedział mi, że nigdy do niczego nie dojdę. Nie, wyszeptałem. Ale życzliwość tak. Zamrugał. Pochyliłam się bliżej. A ty wybrałeś okrucieństwo. Myślałam, że to był ostatni raz, kiedy go widziałam. Ale ból w zabawny sposób powraca. Tydzień później otrzymałam list. Odręcznie napisany. Od mamy. Prawie go wyrzuciłem. Ale coś kazało mi go otworzyć. Kejle. Wiem, że nie byliśmy dla ciebie dobrzy. Wiem, że mówiliśmy rzeczy, których nie da się zapomnieć. Ale z twoim ojcem nie jest dobrze. Pije. Straciliśmy dom. Nie wiem, dokąd pójść. Nie oczekuję, że nam wybaczysz. Ale jeśli zostało coś z dziewczyny, która nas przytulała, proszę, pomóż. Wpatrywałem się w list przez długi czas. Potem wziąłem płaszcz. I pojechałem. Ich dom, niegdyś wielki, pełen dumy i obrazów, był teraz skorupą. Światła były zgaszone. Ganek skrzypiał pod moimi stopami. A kiedy drzwi się otworzyły, prawie nie poznałem mamy. Wyglądała 10 lat starzej. Włosy nieuczesane. Oczy zaczerwienione. Tata siedział na kanapie. Wpatrywał się w podłogę. W ręku trzymał butelkę. Nic nie powiedziałem. Położyłem kopertę na stole. Mama podniosła ją, trzęsły jej się ręce. W środku była umowa najmu. Opłacona z góry. Na 6 miesięcy. Kontakt do terapeuty dla taty. I notatka. Nie mogę zapomnieć, co zrobiłeś. Ale mogę wybrać, kim jestem. Nie jestem taka jak ty. Więc pomagam. Bo tego chciałaby babcia. Wyszedłem, zanim zdążyli cokolwiek powiedzieć. Nie dla oklasków. Nie z wdzięczności. Ale dlatego, że tak należało postąpić. Następnego ranka stałem na dachu siedziby Lanford Publishing. Miasto rozciągało się pode mną.
Głośne. Bezlitosne. Żywe. Myślałem o każdej chwili, w której próbowali mnie złamać. O każdej zniewadze. Za każdym razem, gdy mówiono mi, że jestem niewystarczająca. A potem szepnąłem na wiatr. Myliliście się. Ponieważ byłam więcej niż wystarczająca. Byłam nie do zatrzymania. Nie odezwali się przez kilka tygodni po tym, jak zostawiłam kopertę. Żadnych podziękowań. Żadnych przeprosin. Po prostu cisza. Ale nie potrzebowałem tego. Miałem ważniejsze rzeczy do zrobienia. Wydawnictwo babci było teraz moje. I planowałem je odbudować. Nie tylko dla dziedzictwa, ale dla ludzi takich jak ja, którzy byli zbyt długo uciszani. 3 dni później weszłam do sali konferencyjnej z pewnością siebie. Ci sami ludzie, którzy kiedyś się ze mnie śmiali, teraz stali, gdy weszłam. Panu Lanford. Jeden z nich skinął głową. Keyle. Poprawiłam się. Zaczynajmy. Przedstawiłam pełną restrukturyzację. Uczciwe wynagrodzenie, nowe przywództwo, nowe talenty i fundusze dla młodych pisarzy z biedniejszych środowisk. Odepchnęli mnie. Naciskałem mocniej. Pod koniec spotkania zagłosowali na tak. Jednogłośnie. Tej nocy dostałem wiadomość od kogoś. Od kogo nie słyszałem od lat. Noa. Mój przyjaciel z dzieciństwa. Jedynej osoby, która wierzyła we mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Widziałam wiadomości. Udało ci się, Kai. Jestem z ciebie dumny. Uśmiechnęłam się. To znaczyło więcej niż spadek. Ale kiedy myślałam, że wszystko się uspokoiło, stało się coś nieoczekiwanego. Dostałam telefon ze szpitala. Mój tata zasłabł. Niewydolność wątroby. Mama wpadła w panikę. Nie wiem, co robić, szlochała. Prosi o ciebie. Wpatrywałem się w telefon. Potem tam pojechałem. Nie dlatego, że im wybaczyłem, ale dlatego, że nie pozwoliłem, by ich gorycz mnie zdefiniowała. W sali szpitalnej wyglądał na małego. Zużyty. Próbował mówić, ale się zakrztusił. Po prostu tam siedziałem. Bez nienawiści. Żadnego ciepła. Tylko bezruch. Myliłem się, zapytał. Przytaknęłam raz. To wystarczyło. Kiedy wyszedłem, mama złapała mnie za rękę. Dlaczego nam pomagasz? Spojrzałem jej w oczy. Ponieważ nie jestem taka jak ty, powiedziałam. I nigdy nie będę. Dni zamieniły się w tygodnie i wszystko zaczęło się układać. Wydawnictwo Lanford kwitło pod moim kierownictwem.
Moja wizja nabierała kształtów. Zarząd, który kiedyś we mnie wątpił, teraz chwalił moje decyzje. Każde wyzwanie było jak paliwo dla ognia, który płonął we mnie. Udowodniłam, że nie jestem tylko dziewczyną, która nie pasuje. Byłam kobietą, która posiadała swoje przeznaczenie. Ale bez względu na to, jak wiele sukcesów odniosłam, była jedna rzecz, od której nie mogłam uciec. Ciężar odrzucenia przez moją rodzinę. Tata był w szpitalu i z niego wychodził. Mama dzwoniła coraz rzadziej. To nie było poczucie winy. To było coś innego. Dziwna, cicha duma. Wiedzieli, że stracili mnie na zawsze. I choć raz się z tym pogodziłem. Pewnego popołudnia, gdy finalizowałem nowy kontrakt, do drzwi mojego biura zapukał wujek Martin. To był wujek Martin. Stał tam i wyglądał, jakby właśnie przełknął coś gorzkiego. Kejle, zaczął niskim głosem. Przyszedłem przeprosić. Za wszystko. Byliśmy w błędzie. Wszyscy. Nie wiedziałam, co opowiedzieć. Nie miałam siły na kolejne przeprosiny. Udowodniłaś swoją rację, kontynuował. Desperacko pragnąłem przebaczenia. Czy możemy przynajmniej porozmawiać o pójściu naprzód? O odbudowaniu rodziny? Wpatrywałem się w niego, a jego słowa unosiły się w powietrzu jak dym. Z tobą nie da się odbudować, powiedziałam cicho. Już nie. Chyba się tego nie spodziewał. Ale nie zamierzałam tracić więcej czasu na tłumaczenie się ludziom, którzy nigdy tak naprawdę mnie nie widzieli. Następnego dnia pojawiły się gazety. Historia mojego awansu. Nagłówek. Dziwna dziedziczka przejmuje Lanford Legacy. Świat na to patrzył. Pokazałam im wszystkim, mojemu ojcu, matce, mojemu wujkowi, całemu światu. Ale to, co przyszło później, nie było takim triumfem, jak myślałem. Pewnego wieczoru zadzwonił do mnie prawnik, który zajmował się spadkiem po babci. Kejle, powiedział. Jest coś, co musisz zobaczyć. Weszłam do jego biura, gdzie wręczył mi zapieczętowaną kopertę. W środku był list od babci. Moja droga Kejlou, zostawiłam ci więcej, niż mogłabym kiedykolwiek wyjaśnić. Proszę, wiedz, że moja miłość do ciebie jest najważniejsza. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której musisz wiedzieć, zanim będzie za późno. Siedziałem, serce mi waliło, gdy czytałem resztę. Prawda była przede mną, bardziej szokująca niż mogłem sobie wyobrazić. List od babci nie był tylko ostatnią notatką, to była bomba. Moja najdroższa Kejlou, wiem, co zrobiłaś. Wiem, jak daleko zaszłaś. Ale zostawiłam ci coś jeszcze ważniejszego do odnalezienia. Czas odzyskać to, co naprawdę należy do ciebie. Nie tylko bogactwo, nie tylko nazwisko, ale prawdę. Poczułem, że pokój zamyka się wokół mnie. Ręce mi się trzęsły, gdy czytałem dalej. Nie zostawiła mi tylko majątku. Zostawiła mi coś głębszego, coś osobistego.
Ostatni prezent, który miał moc zniszczenia wszystkiego, co moi rodzice myśleli, że wiedzą. Prawnik uważnie mi się przyglądał. Chcesz, żebym pomógł ci to znaleźć? Zapytał łagodnie. Przytaknęłam. Później tej nocy znalazłem się na strychu starego domu babci. Tego, który mój ojciec sprzedał lata temu. Miejsca, w którym spędzałem lata, siedząc u jej stóp i słuchając jej opowieści. Teraz była to tylko pusta skorupa. Ale nie wszystko zostało zabrane. Otworzyłem zakurzoną skrzynię, a w środku, ukrytą pod starymi książkami i zapomnianymi pamiątkami, znalazłem pudełko. Małe drewniane pudełko z zamkiem. Moje serce przyspieszyło, gdy je otworzyłem. W środku znajdowała się kolekcja listów, dokumentów prawnych i zdjęć. Jeden list szczególnie przykuł moją uwagę. Kejle, moja kochana. Obiecałem ci coś. Ten list jest ostatnim elementem układanki. Ten, który łączy kropki. Wszystko, co twoi rodzice powiedzieli ci o twojej przeszłości, jest kłamstwem. Twój prawdziwy ojciec nie jest tym, o kim ci mówili. Twoje dziedzictwo, twoje prawo pierworództwa, wszystko zostało przed tobą ukryte z powodów, których nigdy ci nie wybaczę. Ale zachowałem to dla ciebie. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz się z nimi skonfrontować lub wziąć ten dar i uczynić go swoim. Tak czy inaczej, władza należy teraz do ciebie. Siedziałem oszołomiony. Papiery w moich rękach nie były tylko rodzinnymi sekretami. Były świadectwem życia, którego nigdy nie znałem. Moim biologicznym ojcem był człowiek, o którym nigdy nie słyszałem, a to nie wszystko. Był tam testament babci, który stwierdzał, że prawnie adoptowała mnie, gdy miałam 5 lat. Nie byłam tylko wnuczką Idy Flanfert. Byłam jej córką, prawnie i niezaprzeczalnie. Wiedziałam, co muszę zrobić. Następnego dnia siedziałam w biurze, trzymając przed sobą dokumenty. Zadzwoniłam do rodziców i przyjechali bez wahania. Miałam teraz przewagę. Prawda. Kiedy weszli do mojego biura, nie spodziewali się, że skonfrontuję ich z faktami. Rozłożyłem wszystko na stole. Proszę, powiedziałam, podsuwając im papiery. Nie jestem tylko twoją córką, tato. Jestem twoją spadkobierczynią. I prawnie jestem córką twojej matki, a nie tylko twoją wnuczką. Myślałeś, że możesz mnie wymazać, że nie jestem warta walki. Ale teraz jedyne, co ci pozostało, to zmierzyć się z konsekwencjami. Tata spojrzał na papiery. Jego twarz była blada, a usta suche. Nie masz pojęcia, co zrobiłeś, powiedział. Ale w jego głosie nie było siły. Mam pojęcie, powiedziałam chłodno. I nie jest mi przykro. Stanąłem naprzeciw nich obu. W tym miejscu historia się dla ciebie kończy. Nigdy nie uważałeś mnie za swoją rodzinę, ale ja nigdy nie zapomnę tego, czego się nauczyłem. To, wskazałem na budynek, na życie, które zbudowałem, jest to, co robię z tym, co porzuciliście. I tak po prostu skończyłem.
Nie byłem już zły. Nie byłem mściwy. Nie byłem nawet smutny. Odebrałem wszystko, co próbowali mi odebrać. Odnalazłem swój głos. Kolejne tygodnie nie były łatwe. Pojawiły się publiczne pytania, kontrola mediów. Ale prawda była taka, że nie obchodziło mnie to. Rodzina, na którą czekałem, odeszła. Ale miałem wszystko, czego potrzebowałem, aby iść naprzód. I robiłem to sam. Byłem teraz swoim własnym dziedzictwem. Moją własną osobą. Kiedy patrzyłem na miasto z okna mojego biura, w końcu zrozumiałem, czego babcia próbowała mnie nauczyć. Nie chodzi o krew. Chodzi o miłość. Lojalność. I siłę. A ja miałam to wszystko.